Od początków patriarchalnej cywilizacji wiedza kobiet była traktowana z podejrzliwością. Intuicja, ten cichy, wewnętrzny głos, pozbawiony racjonalnej logiki, ale głęboko trafny, była kojarzona z szaleństwem, czarami i brakiem kontroli. Przez stulecia kobiety, które czuły, wyczuwały i śniły, były określane jako niebezpieczne. A w wielu kulturach niebezpieczne oznaczało w. Współczesne społeczeństwo, zrodzone z kartezjańskiego rozumu i myśli naukowej, ceniło to, co było mierzalne, widoczne i wytłumaczalne. Intuicja, subiektywna, intymna i tajemnicza, została odrzucona jako przesąd. Wiedza emocjonalna, sensoryczna i cykliczna została zastąpiona strukturami liniowymi, obiektywnymi i logicznymi. Kobiety, z natury bardziej związane z cyklami ziemi, snami i uczuciami, zostały nauczone nie ufać sobie. Carl Jung, w swoim dogłębnym badaniu ludzkiej duszy, uznał, że intuicja jest jedną z czterech podstawowych funkcji psychicznych. Uważał, że kobiety są bardziej naturalnie połączone z tą funkcją, zwłaszcza gdy są w zgodzie ze swoją nieświadomością i najbardziej pierwotnymi archetypami. Jednak nawet przy tej głębokiej intuicji Jung wiedział, że społeczeństwo tłumi tę kobiecą stronę, właśnie ze względu na jej moc. Uciszanie kobiecej intuicji było formą dominacji. Ponieważ kobieta połączona ze swoim wewnętrznym głosem jest niebezpieczna dla systemów opartych na ślepym posłuszeństwie. Ona postrzega fałsz. Ona czuje to, co nie zostało powiedziane. Ona wie, bez dowodów, kiedy jest oszukiwana, wykorzystywana, wymazywana. I tak pokolenia kobiet były uczone wątpić w siebie. Nie ufać temu, co czują. Uciszać swoje ciała, ignorować swoje sny, tłumić swoje przeczucia. Ale prawda jest taka, intuicja nie zniknęła. Po prostu się wycofała. Czeka, aż o niej przypomnisz. Istnieje błędne przekonanie przekazywane z pokolenia na pokolenie, że intuicja to rzadki dar, zarezerwowany dla kilku specjalnych kobiet, mistyczek, uzdrowicielek, artystek, tak zwanych nowoczesnych czarownic. Ale ta wiara, choć wydaje się wychwalać intuicję, w rzeczywistości nadal trzyma większość kobiet z dala od niej. Bo jeśli jest darem, to nie jest dla każdego. Ale Carl Jung widział to inaczej. Intuicja jest naturalną funkcją psychiki, czymś wrodzonym, wewnętrznym dziedzictwem, które każda kobieta nosi, ale które musi zostać obudzone. W psychologii Junga intuicja jest jedną z czterech funkcji świadomości, obok myśli, uczuć i wrażeń. W przeciwieństwie do logicznego rozumowania lub analizy sensorycznej, intuicja nie potrzebuje dowodu ani racjonalnych kroków, aby zrozumieć. Po prostu wie. Jest to nagła wiedza, często niewytłumaczalna, ale głęboko dokładna, jakby nieświadomość wysyłała zwartą, symboliczną wiadomość prosto do środka klatki piersiowej. I tu właśnie pojawia się dziedziczenie.
Ponieważ ta zdolność do wiedzy bez wiedzy jak ten delikatny instynkt, który postrzega to, co niewidzialne, jest przekazywana przez żeńską linię. To mądrość, która żyje we krwi, w macicy, w kościach. Twoja babcia ją miała. Twoja matka to miała, nawet jeśli nie wiedziała, jak z tego korzystać.
Tida mass.
Ale zamiast pielęgnować to dziedzictwo, społeczeństwo nauczyło nas się tego bać. Traktować intuicję jako synonim histerii, dramatu, przesady. Dziewczęta były uczone wątpić w swoje spostrzeżenia, racjonalizować wszystko, uciszać wewnętrzny głos w imię logiki. Świat mężczyzn, zbudowany na rozumie i kontroli, bał się tego, czego nie mógł opanować, spontanicznej mądrości kobiecej duszy. Dlatego wiele kobiet dzisiaj nadal czeka na zewnętrzne znaki, aby zaufać sobie. Ale prawdziwy znak jest w środku, puls, dyskomfort, cicha pewność, która uparcie szepcze, idź tą drogą. Intuicja nie jest czymś, co trzeba podbić. Jest czymś, co trzeba zapamiętać. To niewidzialna nić, która łączy cię z przodkami kobiet, które wiedziały, nawet gdy nikt inny nie wiedział. Jest w twoim psychicznym dna. W twojej instynktownej duszy. Wszystko, czego potrzebuje, to zostać usłyszanym. Przez stulecia kobiece ciało było dyskredytowane. Postrzegane jako kruche, irracjonalne i zbyt emocjonalne. Niewielu rozumiało i Jung wiedział, że ciało kobiety jest żywą wyrocznią. Czuje, zanim umysł zrozumie. I często to właśnie w nim najpierw objawia się intuicja. Intuicyjna kobieta rzadko zaczyna od logicznego rozumowania. Czuje. W klatce piersiowej. W żołądku. W macicy. Dreszcz na karku, nagłe napięcie, niewytłumaczalne uczucie niebezpieczeństwa lub pewności. To nie jest myśl. To nie jest emocja. To głęboki instynkt, zakodowany w każdej komórce ciała. I to właśnie w tym momencie instynkt i intuicja się przeplatają. Instynkt to archaiczna mądrość. Jest biologiczna, przodkowa, powiązana z przetrwaniem. Intuicja jest duchowa, psychiczna, połączona ze zbiorową nieświadomością. Ale obie łączą się w ciele. I dlatego, gdy kobieta na nowo łączy się ze swoim ciałem, zaczyna pamiętać, kim jest. Nie poprzez umysł, ale poprzez żywe doznania. Ile razy milczałaś w obliczu niewytłumaczalnego dyskomfortu, tylko po to, by później zdać sobie sprawę, że twoje ciało ma rację? Ile razy byłaś w pobliżu ludzi, którzy wysysali z ciebie energię, mimo że czułaś obok nich fizyczny ciężar? Ile razy zmuszałaś się do sytuacji, które powodowały u ciebie mdłości emocjonalne, napięcie mięśni lub bóle głowy, ale kontynuowałaś, ponieważ twój umysł mówił ci, że tak jest. Twoje ciało wiedziało.
Tuja intuicja si ostrzegała. Ale ty nie słuchałaś.
Carl Jung powiedział, że nieświadomość przemawia poprzez symbole, doznania i obrazy.
Ciało jest jednym z takich kanałów. Nie mówi słowami, ale znakami. A im bardziej ignorujesz te znaki, tym głośniej krzyczy twoje ciało. A im bardziej twoje ciało jest słyszane, tym bardziej rozkwita twoja intuicja. Mądrość kobiecego ciała nie potrzebuje dowodów. Jest cykliczna, jak księżyc. Zmienna, jak pływy. Stała, jak korzenie drzewa. Jest obecna w menstruacji, w dotyku, w oddechu, w ciszy. Jest w pauzie, której nie zrobiłaś, w westchnieniu, które stłumiłaś, we łzie, którą połknęłaś. Każdy gest jest wezwaniem. Przypomnieniem, nie jesteś umysłem unoszącym się w próżni. Jesteś ciałem, krwią, rytmem i duchem, w ciągłej komunikacji z samą sobą. Jeśli chcesz obudzić swoją intuicję, zacznij od słuchania swojego ciała.
Pamiętaj to co twój umysł zapomniał.
A w nim kryje się prawda, którą świat próbował uciszyć. Czy kiedykolwiek poczułaś tę nagłą pewność, wyraźne, głębokie uczucie, jakby coś w tobie powiedziało, to jest to, tylko po to, by usłyszeć głos w twojej głowie, a co jeśli się mylisz? Lub lepiej nie ryzykować? Ta oscylacja między wiedzą a wątpliwościami jest jednym z największych konfliktów współczesnej kobiety. A Carl Jung pomaga nam zrozumieć dlaczego. Jung nazwał te wewnętrzne głosy autonomicznymi kompleksami, nieświadomymi strukturami, które tworzą się przez całe życie na podstawie doświadczeń, traum i powtórzeń. Kiedy dorastasz, słysząc, że nie powinieneś ufać sobie, że przesadzasz, że potrzebujesz zewnętrznej aprobaty, aby potwierdzić swoje wybory, te kompleksy stają się wewnętrznymi cechami. I zaczynają mówić za ciebie. Więc kiedy czujesz, że twoja intuicja chce cię prowadzić, głos twojej krytycznej matki, nieobecnego ojca, sztywnego nauczyciela lub społeczeństwa natychmiast wkracza i mówi: to nie jest rozsądne, jesteś zbyt emocjonalny, nie jesteś w stanie. Ale żaden z tych głosów nie jest twoją esencją. Są echem, psychicznymi duchami, które maskują się jako rozum, gdy w rzeczywistości są blokadami przodków. Wątpliwość nie jest wrogiem intuicji. Wątpliwość jest objawem. Znakiem, że zostałeś uwarunkowany, aby wierzyć, że nie wiesz. Że potrzebujesz kogoś, kto potwierdzi to, co czujesz. Ale intuicja, kiedy jest prawdziwa, nie krzyczy. Szepcze. Przychodzi jako spokojna pewność.
Bez niepokoju.
Bez argumentów. Po prostu obecność. Więc gdy pojawią się wątpliwości, zapytaj, kto teraz mówi? Czy to twoja dusza? Czy to rana odrzucenia? Czy to twoja wiedza? Czy to strach przed popełnieniem błędów? To proste pytanie może zmienić twoje życie, ponieważ przywraca ci twoje centrum i pozwala ci rozpoznać, kiedy kieruje tobą prawda lub duchy z przeszłości. Przebudzenie twojej intuicji oznacza przede wszystkim uciszenie głosów, które nie są twoje.
Oznacza otwarcie wewnętrznej przestrzeni, aby usłyszeć to, co prawdziwe. Oznacza znalezienie odwagi, aby powiedzieć, nie muszę nikogo przekonywać, ponieważ wiem. Kobieta, która przestaje wątpić w siebie, nie staje się arogancka. Staje się wolna. A kobieca wolność zaczyna się właśnie tutaj, kiedy rozpoznajesz swój głos wśród wszystkich innych. Każda kobieta w pewnym momencie swojego życia poczuła wewnętrzny głos, uczucie, które mówiło, nie idź tam, coś jest nie tak, to miejsce nie jest dla ciebie. A jednak, ile razy ignorowała ten głos? Ile razy uśmiechała się, mimo że jej serce krzyczało? Ile razy powiedziała tak, gdy wszystko w niej mówiło nie? Strach przed słuchaniem siebie jest prawdziwy. Nie wynika ze słabości, ale z kultury, która przez stulecia karała kobiety, które odważyły się podążać za swoją prawdą. Carl Jung rozumiał, że dusza przemawia poprzez symbole, przeczucia, wrażenia i sny. I że gdy te sygnały są ignorowane, nie znikają, tylko się pogłębiają. Stają się lękiem,
Smakiem.
zmęczeniem. Kobieta przestaje żyć i zaczyna po prostu znosić. Cena uciszenia intuicji jest wysoka. Tracisz drogę. Tracisz swoją witalność. Wchodzisz w związki, które cię wyczerpują, przyjmujesz pracę, która cię dusi i odchodzisz od miejsc, które by cię ożywiały. I w końcu zaczynasz się zastanawiać, dlaczego jestem taki pusty. Ale pustka nie narodziła się z zewnątrz. Narodziła się w momencie, gdy przestałeś słuchać siebie. Dlaczego ten strach utrzymuje się? Ponieważ słuchanie siebie wymaga radykalnej odwagi. Odwagi, by nie podobać się. Zmienić kurs. Podjąć ryzyko. Być samemu, jeśli to konieczne. Intuicja często wskazuje ścieżki, które nie mają natychmiastowego sensu. Mówi, ten cykl się skończył, nawet jeśli jest wygodny. Szepcze, odejdź, nawet jeśli wydaje się szalony. Wyczuwa to, czego umysł jeszcze nie widzi. I właśnie w tym tkwi siła i wyzwanie. Słuchanie siebie to akt głębokiego ponownego połączenia się z twoją dziką esencją. To wyjście z trybu automatycznego. To wybieranie siebie, nawet jeśli cały świat mówi inaczej. A ten wybór, choć przerażający, jest początkiem prawdziwej wolności. Uciszanie intuicji może zachować pozory. Ale słuchanie swojej prawdy zmienia twoje istnienie. Kobieta, która słucha siebie, staje się niebezpieczna, ponieważ nie kłania się już strachowi. A kiedy mówi, mówi dusza. To w związkach kobieca intuicja krzyczy najgłośniej i tam też jest najbardziej ignorowana. Czy kiedykolwiek czułaś, że coś jest nie tak z kimś, nawet gdy wszystko wydawało się w porządku?
Czy kiedykolwiek czułaś ciężar na piersi, wchodząc w związek? Czy kiedykolwiek płakałaś sama, nie wiedząc dlaczego, mimo że byłaś kochana? Cóż, tak. Intuicja próbowała cię uratować. Carl Jung powiedział, że projektujemy na innych to, czego jeszcze nie rozpoznaliśmy w sobie. Wiele kobiet projektuje miłość tam, gdzie jest potrzeba, nadzieję tam, gdzie jest pustka, poddanie się tam, gdzie powinny być granice. A kiedy ciało się zaciska, kiedy serce ostrzega, kiedy sen alarmuje, umysł racjonalizuje. On jest dobry, on jest po prostu zdezorientowany. Muszę się trochę bardziej postarać. Każdy ma problemy. Ale intuicja nie negocjuje. Nie przemawia argumentami. Przejawia się poprzez odczucia. Kiedy czujesz się niewidzialna, pusta, zdezorientowana, niespokojna obok kogoś, to nie jest dramat, to jest czujność. Instynkt wie, kiedy energia jest zła. Kiedy jest subtelna manipulacja. Kiedy miłość jest cięższa od światła. A jednak tak wiele kobiet trwa, ponieważ boją się być same, ponieważ wierzą, że muszą uratować drugą osobę lub ponieważ nauczyły się, że odczuwanie zbyt wiele jest słabością. Ale odczuwanie zbyt wiele jest siłą. Odczuwanie jest wiedzą. A kobieta, która czuje głęboko, ma moc, by się chronić, słuchać siebie. Za każdym razem, gdy ignorujesz ten dyskomfort w żołądku, ten bezimienny smutek, to zmęczenie bez powodu. Gdy jesteś z kimś, wyciszasz swój wewnętrzny kompas. Intuicja, szczególnie w związkach, jest systemem alarmowym duszy. Nie tylko po to, by wyjść z złych sytuacji, ale także po to, by dostrzec, co jest prawdą. To dusza rozpoznaje szczere spojrzenie, prawdziwą obecność, energię, która ożywia. Odróżnia miłość od przywiązania. Pragnienie uwolnienia się od emocjonalnego uwięzienia. Słuchanie swojej intuicji w związkach jest aktem miłości do siebie. To mówienie, ufam temu, co czuję, nawet jeśli nie potrafię tego wyjaśnić. To uznanie, że twoja dusza widzi dalej niż to, co widzą twoje oczy. I przede wszystkim to zrozumienie, że kobieta, która słucha siebie, nigdy nie zatraci się w innej. Ponieważ nosi w sobie mądrość, która zbawia. Kobieca intuicja nie mówi słowami. Mówi obrazami.
Dresami. Discomforto.
Snami, które wydają się absurdalne, ale niosą precyzyjne przesłania. Nie podąża za logiką, ona ją łamie. Ponieważ jej językiem jest język symboli. Język tajemnicy. Język duszy.
Carl Jung spędził większość swojego życia na badaniu snów. Dla niego sny były bezpośrednim pomostem między nieświadomością a świadomością.
Ujanili ukryte prawdy, stłumione pragnienia, duchowe alarmy.
A jeśli chodzi o kobiety, Jung uznał, że symboliczna natura kobiecej duszy czyni ją szczególnie wrażliwą na sny i sygnały intuicyjne. Czy kiedykolwiek obudziłaś się ze snem, który utrzymywał cię w stanie gotowości przez cały dzień? Czy kiedykolwiek miałaś przeczucie, że coś się wydarzy i tak się stało? Czy kiedykolwiek poczułaś dziwną energię, wchodząc do pokoju, lub niewytłumaczalne napięcie, rozmawiając z kimś? To są kanały dzikiej intuicji. Nie można ich zmierzyć, ale można je poczuć. I im bardziej je szanujesz, tym stają się silniejsze. Niestety, nauczono nas ignorować te znaki.
Nazywani snu bzdurami. Dreszcz, bezsensownym uczuciem.
Przeczucia to wszystko w twojej głowie. Ale dzika kobieta wie, wszystko się komunikuje. Ciało się komunikuje. Sny się komunikują. Środowisko się komunikuje. Dusza wyraża siebie cały czas. Musisz tylko przestać martwić się tym, co jest głośne, aby usłyszeć to, co subtelne. A co najpiękniejsze, kiedy zaczynasz ufać temu językowi, wszechświat odpowiada. Zbiegi okoliczności stają się synchronizacjami. Właściwi ludzie pojawiają się we właściwym czasie. Znaki się mnożą. Życie przestaje być chaotyczne i staje się symboliczne. Intuicja to nie tylko to, co czujesz, to także to, co śnisz, wyczuwasz i postrzegasz całym swoim ciałem. To niewidzialna, ale obecna mądrość, która działa jak duchowy kompas. Im bardziej wyciszasz zewnętrzny hałas, tym wyraźniejszy staje się ten wewnętrzny głos. Kobieta, która słucha swoich snów, szanuje swoje dreszcze i honoruje swoje uczucia, w rzeczywistości żyje w zgodzie z najstarszą i najmądrzejszą częścią siebie, instynktowną, dziką i wolną kobietą. Istnieje rodzaj zmęczenia, którego sen nie leczy. Wyczerpanie, które nie ustępuje po wakacjach ani dniach wolnych. Ciężar na ciele, umyśle i duszy, który uparcie powraca, nawet gdy rutyna wydaje się normalna. To głębokie, uporczywe zmęczenie jest często stłumionym krzykiem twojej intuicji. Carl Jung powiedział, że podświadomość najpierw mówi szeptem, a gdy nie jest słyszana, zaczyna krzyczeć przez ciało. Kiedy oddalasz się od tego, kim naprawdę jesteś, kiedy żyjesz życiem, które nie szanuje twojego głębokiego pragnienia, twoja dusza zaczyna chorować, po cichu. A ta psychiczna choroba objawia się jako zmęczenie.
Jako utrata blasku.
Jako apatia. Wiele kobiet jest zajętych próbami dbania o wszystko i wszystkich, ignorując jednocześnie swoje wewnętrzne wezwania. Zauważają dyskomfort, ale idą dalej. Czują pustkę, ale wypełniają ją rozproszeniami. Tłumą smutek siłą.
Zastępuje się hałasem.
I tak oddala się coraz bardziej od własnej intuicji. Ale ciało wie. Nie zapomina. Zaczyna się od łagodnej bezsenności. Potem pojawia się nawracający ból głowy. Brak energii. Irytacja bez powodu.
Gula w gardle.
Chęć płaczu z byle powodu. Aż pewnego dnia patrzysz w lustro i nie rozpoznajesz już, kogo widzisz. Ponieważ kobieta tam już nic nie czuje, po prostu przetrwa. To zmęczenie, które nie ustępuje, jest świętym alarmem. To dusza mówi, hej, zdradzasz samą siebie. To błagająca intuicja, wróć do siebie. Wyjdź z trybu automatycznego. Posłuchaj, co czujesz.
To nie kaprys.
To nie dramat.
To mądrość.
I im szybciej posłuchasz, tym łatwiejsza będzie droga powrotna. Kobieta, która z szacunkiem słucha zmęczenia swojego ciała, odkrywa, że za wyczerpaniem kryje się przesłanie. Nie urodziłaś się, aby dostosowywać się do wszystkiego. Urodziłaś się, aby żyć w zgodzie ze swoją prawdą. A prawda duszy jest prosta, ale wymaga odwagi, życia z tym, co cię ożywia, z tym, co cię honoruje, z tym, co wibruje na tej samej częstotliwości, co twoja intuicja. Słuchaj, zanim krzykniesz głośniej. Za każdym razem, gdy uciszasz swoją intuicję, coś w tobie gaśnie. Nie wszystko naraz, ale po trochu, jak świeca, która pali się powoli, aż zgaśnie bez ostrzeżenia. A najokrutniejsze jest to, że strata nie zawsze jest widoczna. Jest subtelna. Niewidoczna dla oczu, ale odczuwalna w duszy. Carl Jung ostrzegał nas, to, czego nie przeżywasz świadomie, staje się przeznaczeniem. Kiedy przestajesz słuchać tego, co czujesz, życie zaczyna podejmować za ciebie decyzje, i nie zawsze te najsprawiedliwsze. Wchodzisz w wyczerpujące związki, przyjmujesz prace, które cię rozchorowują, zostajesz w miejscach, które już do ciebie nie pasują. Nie dlatego, że tak wybrałeś, ale dlatego, że nie ufałeś sobie, że wybierzesz inaczej. A potem tracisz czas.
Tracisz energię.
Tracisz okazję. Ale co najgorsze, tracisz części siebie. Tracisz odwagę, by być autentycznym. Tracisz iskrę w oczach. Tracisz przyjemność życia z duszą. Bo za każdym razem, gdy mówisz tak, gdy chcesz powiedzieć nie, za każdym razem, gdy milczysz, gdy chcesz krzyczeć, za każdym razem, gdy ignorujesz dreszcz, irytację, cichą pewność, mówisz swojej intuicji, nie ufam ci.
A ona, z miłości, wycofuje się. Intuicja jest jak dziki kwiat, rozkwita spontanicznie, ale więdnie, gdy się ją zaniedba. A jednak cię nie opuszcza. Po prostu czeka. Czeka, aż wrócisz. Aż zaczniesz zauważać znaki. Aż pozwolisz sobie czuć to, co czujesz, nie usprawiedliwiając się przed nikim. Bo gdy znów zaczynasz ufać swoim uczuciom, dzieje się coś magicznego, stajesz się suwerenna wobec siebie. Nie potrzebujesz już zewnętrznego dowodu, ani potwierdzenia, ani gwarancji. Po prostu wiesz. I to wystarczy. Kobieta, która ufa swojej intuicji, odzyskuje to, co świat próbował jej odebrać, jej wewnętrzną wolność, jej naturalny autorytet, jej emocjonalną godność. A potem wszystko się zmienia. Ponieważ teraz nie akceptuje już mniej niż zasługuje jej dusza. A kiedy to się stanie, przestaje przegrywać. I w końcu zaczyna żyć.